Siemanko, witajcie znowu wszyscy u mnie na kanale. Dzisiaj turniej imienia wielkiego Victora Ibarbo. Słuchajcie, dzisiaj zaczynamy z ćwierćfinałami. Jak zwykle, jak to bywa w ćwierćfinałach mamy 4 pojedynki, 8 uczestników i jak 4 pojedynki, to zwycięzców może być tylko 4. I pierwszy pojedynek już dzisiaj za moment Wam przedstawię. Ten pojedynek jest dla mnie szczególny z tego względu, że wystąpię w nim ja. Będę i grał, i komentował, zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie jesteśmy w ćwierćfinale, spotykam się z gościem tego typu. Będzie to bardzo, bardzo zacięty pojedynek. Zresztą na tym etapie myślę, że już słabych przeciwników nie ma. Każdy z nas pokazał już, co potrafi, jaką ma wiedzę na temat piłki nożnej. Dzisiaj nie ma jakiegoś jednego wybranego tematu. Jest tematyka dowolna, także mogę się spodziewać wszystkiego i o wszystkim, naprawdę. I błahych, i szczegółowych pytań. Także zobaczymy, jak to będzie. No a co? To zaczynamy. No i dobra, moi drodzy, zaczynamy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Pierwszy ćwierćfinał. Zobaczmy, jakie pytania przygotował nasz boss, wielki Wiktor Bar. W jakim kraju urodził się Raheem Sterling? Myślę, że to będzie na Jamajce. I dobrze myślę. Pięknie, wychodzimy na prowadzenie. Moi drodzy, quiz i drugie pytanie. Jakiego angielskiego klubu jest piłkarz Wisły Kraków Jav Yeboah? Manchester City. No, co zrobi mój rywal? Zgadł, niestety. Ja mam przewagę, ale to się może szybko zmienić. Zobaczmy, co teraz. Które miejsce w Premier League zajmuje Manchester United? Jest siódme. Dobrze. Mój rywal też niestety znał odpowiedź na to pytanie. I zobaczmy. Jaką rolę w Manchester United pełni Michael Carrick? Trener pomocników. Asystent trenera. Dobrze. Znowu wygrywam nieznacznie, ale dobrze, dobrze. Ile lat ma Juan Cuadrado? 33? Strzelam. Totalny strzał. Ale dobrze. A mój rywal nie wiedział. Jak na razie 5 poprawnych odpowiedzi. Super. Szóste pytanie. W jakim obecnie klubie gra Tiemoué Bakayoko? W AC Milan oczywiście. Dobrze. Prowadzę. No jest 2000 punktów przewagi, ale to się może szybko skończyć. Który napastnik AC Milan obecnie ma kontuzję? Zlatan. Nie. No. Co jest? Kto jest obecnie liderem w tabeli La Liga?
Oh my god, no przecież Real, co ja teraz zrobiłem? No właśnie, 2000 punktów się kończy. Kto obecnie jest liderem tabeli strzelców La Liga? Karim Benzema. To jest poprawna odpowiedź? Tak jest. A mój rywal nie wiedział. Małe zaskoczenie dla mnie. Dziesiąte pytanie, moi drodzy. Dziesiąte pytanie, które miejsce w La Lidze zajmuje FC Barcelona? Jest ona piąta. Albo czwarta? Sam nie wiem. Siódma. No to było takie średnie pytanie. Który angielski klub nazywamy mewami? Brighton oczywiście. Brighton, Brighton, moi drodzy. Z Polakiem Jakubem Moderem. I mój przeciwnik znał odpowiedź na to pytanie, ale ja byłem zdecydowanie szybszy. 12. pytanie. Która brazylijska legenda miała wykrzywione kolana do środka i nogi w nie... Co? Pele. Nie. Albo Ronaldinho pewnie. Ale wziąłem pierwsza lepsza odpowiedź, bo kompletnie nie wiem. Na szczęście mój rywal też nie wiedział. I to już jest koniec. Czyżby to już był koniec? 12 pytań. Tego typu zajmuje drugie miejsce z 5164 punktami, a ja wygrywam 6875 punktów i przechodzę do półfinału, proszę Państwa. First place. Przechodzę do półfinału. Bardzo dziękuję mojemu rywalowi. Więc co? Może Wam pokażę, jak wygląda teraz tabela i czyj pojedynek możemy się spodziewać jutro. No jak tutaj widzimy, ja przechodzę do półfinału. Jeśli wierzyć tej tabeli, to moim kolejnym rywalem będzie ktoś z dwójki poniżej. Zobaczymy, jak będzie. Także co? Ja Wam na razie dziękuję i cześć!